Macie Państwo także świetne osoby na innych miejscach. Tu jest człowiek, z którym jeśli chodzi o poziom intelektualny, przygotowanie intelektualne, nikt w całym Parlamencie Europejskim, no może poza jednym profesorem, nie może się równać. To jest profesor Ryszard Legutko. Nasz przywódca, nasz przywódca w naszej grupie, naszej delegacji, dzisiaj w całym E K R-ze, czyli tej grupie, do której należymy i której dzisiaj przewodzimy. Człowiek ogromnych kompetencji intelektualnych, filozof, ale także człowiek o wielkich kompetencjach politycznych. Dzisiaj pracujący nad tym, by ta nasza grupa się rozszerzała, mimo że Anglicy prawdopodobnie prawie na pewno odejdą, by odgrywała w Parlamencie Europejskim znaczącą rolę, bo przecież liczymy na to, że ten parlament się zmieni, że będzie inny. Krótko mówiąc, mamy tutaj drugiego znakomitego lidera.